Cześć, witajcie po nieco dłuższej przerwie. Wiem, że trochę mnie nie było, ale z racji tego, że na co dzień pracuję online, teraz głównie, potrzebowałem trochę przerwy. Potrzebowałem odpocząć od social mediów, a teraz w zasadzie odpoczywając i będąc z naturą, to pomyślałem, że nagram coś dla Was. Zobaczcie, muszę podjąć decyzję, bo jestem na rozdrożu. Mam tutaj 4 drogi i muszę wybrać, którą chcę się udać dalej. A w międzyczasie pomyślałem sobie, że powiem wam parę słów na temat tego, co się ostatnio dzieje, na temat kwarantanny. Mianowicie, wiem, że wielu z Was podupadło na zdrowiu, podupadło na zdrowiu fizycznym, psychicznym. Zaniedbaliście się, jeśli chodzi o wasze zdrowie, jeśli chodzi o dietę, o wasze ciało, umysł, o psychikę, o wiedzę. Generalnie wiele osób bardzo mocno się zaniedbało. Myślę, że garstka osób tak naprawdę coś dobrego z tego wszystkiego wyciągnęła i chciałbym wam zaproponować pewne wyjście z tej sytuacji. Mianowicie, ja mam pewien sposób, który gdzieś tam kiedyś u kogoś zasłyszałem i który u mnie bardzo działa, więc pomyślałem sobie, że zaproponuję go i wam. Mianowicie, proponowałbym wam zrobienie sobie listy rzeczy ważnych dla was w życiu, które chcielibyście rozwijać. Mówię tu o takich punktach jak na przykład rodzina, zdrowie, związek, przyjaciele, praca, finanse, właśnie na przykład dieta, sport i tak dalej, i tak dalej. Może jakieś hobby macie, coś co was interesuje i co jest dla was ważne. Propozycja jest taka, aby było tych punktów 10 na liście. Następnie, gdy już je będziecie mieli, proponowałbym zrobić sobie zestawienie. Mianowicie pomyślcie, jak jest dokładnie z daną rzeczą w waszym życiu. Czyli jeśli na przykład mówimy powiedzmy o związku, no to zastanówcie się, jakie są fakty. I tutaj musicie być ostrożni. Nie podchodźcie do innych, nie pytajcie, jak oni uważają, że jest. To znaczy możecie, ale jeśli już tak chcecie zrobić, to zapytajcie się kilku osób jednocześnie. Nie pytajcie się jednej osoby i wyciągnijcie jakąś średnią z tych różnych opinii. Na pewno nie podchodźcie do tego tak, że jedna osoba wam mówi, jak jest. Tak nie może być, bo to będzie zbyt subiektywna opinia. Następnie, gdy już te fakty ustalicie, będziecie wiedzieli, co i jak to wygląda, bo często jest tak, że na przykład właśnie ze względu na wasz związek zaniedbuje się na przykład przyjaźń. Ze względu właśnie na przykład na przyjaźń zaniedbuje się związek. Często jest tak, że na przykład za dużo pracujemy, zaniedbujemy zdrowie, albo nie dbamy, albo dbamy właśnie za bardzo o zdrowie i zaniedbujemy pracę i tak dalej, i tak dalej. Często jest tak właśnie, że tam, gdzie poświęcamy więcej uwagi, to to góruje nad resztą rzeczy. I teraz jeśli już będziecie mieli tą swoją listę utworzoną, I będziecie mieli już stwierdzone, w jakim położeniu jesteście, druga część powinna polegać na tym, abyście się zastanowili, gdzie chcecie iść. Czyli punkt A, jak jest teraz, punkt B, gdzie zmierzacie. I teraz, gdy już to wszystko będziecie mieli, gdy to zestawienie będzie powiedzmy na jakichś kartkach czy dwóch plikach na komputerze na przykład, zróbcie tak jakby do każdego punktu kilka rzeczy, kilka takich, jakby to powiedzieć, zastanówcie się, co mogłoby was zbudować. Czyli jeśli chodzi na przykład o zdrowie, co muszę zrobić, aby odbudować swoje zdrowie na przykład fizyczne, tak? Czyli na przykład muszę zacząć ćwiczyć, może chcesz schudnąć, może chcesz powiedzmy zacząć lepiej jeść i tak dalej, i tak dalej. Zastanów się, co ci może przenieść z punktu A do punktu B. I teraz, gdy już to wszystko będziesz miał ustalone, następnie chciałbym, abyś był w stanie to kontrolować. Czyli powiedzmy, że zbliża się koniec tygodnia, jest niedziela, ty sobie siadasz z zeszycikiem, kalendarzem, czymkolwiek, masz tą listę punktów u siebie i teraz w skali od 1 do 10 chciałbym, abyś zapunktował, jak dobrze lub jak źle poradziłeś sobie z danym aspektem życia w tym tygodniu. Czyli powiedzmy, jeśli chodzi o zdrowie, na przykład w tym tygodniu zadbałeś o nie i powiedzmy masz 7, 8. Jeśli chodzi na przykład o relacje międzyludzkie, no trochę to zaniedbałeś i powiedzmy tam sobie stawiasz na przykład 4 lub 5 i tak dalej, i tak dalej. I gdy ta lista punktów u Ciebie już będzie wypunktowana, będziesz widział dokładnie, jakie części, jakie sfery życia zaniedbujesz, a jakie jednak są dzięki Tobie rozwijane. I teraz, tak jak powiedziałem na samym początku, warto sobie rozpisać 10 tych punktów, bo gdy już to wszystko podliczysz, to maksymalna pula punktów do zdobycia to 100. Więc jeśli otrzymasz jakiś wynik z każdego aspektu życia, z każdej sfery życia i to wszystko będziesz miał wypisane, to będzie ci łatwiej stwierdzić, jak procentowo wypadasz. Ponieważ jeśli masz 10 punktów i każdy jest punktowany po 10, no to 10 razy 10 to 100, więc wynik, który ci wychodzi, jest procentowy. I tak jest łatwiej to śledzić moim zdaniem. Jest to rzecz, która naprawdę działa, dzięki której możesz właśnie śledzić to, co chcesz rozwijać w sobie. I myślę, że nawet jeśli w jakimś stopniu mi <laughs> teraz nie wierzysz i wydaje ci się to głupie, monotonne, żmudne i generalnie do bani, <laughs> to myślę, że jeśli spróbujesz, to możesz się pozytywnie zaskoczyć. Nie zachęcam, nie zniechęcam. Uważam, że warto spróbować. Jeśli będziesz zdecydowany lub zdecydowana, to spróbuj i powiedz mi w sekcji komentarzy pod spodem, czy to pomogło. Jeśli tak, bardzo chętnie dalej z tobą porozmawiam na ten temat, może jeszcze coś podpowiem, może ty mi coś podpowiesz, co mógłbym zmienić. No i generalnie rozwijajmy się wspólnie i rozmawiajmy.
Tyle ode mnie na ten moment. Jak widzicie, ja dbam w tej chwili o pobyt z naturą, o moje zdrowie w sumie i fizyczne, i psychiczne, bo jestem jedną z tych osób, które myślę mogłyby spokojnie mieszkać w lesie, <laughs> a patrząc na to, co się aktualnie dzieje w polityce, no to chyba niedługo będę musiał. <laughs> Natomiast Wam życzę oczywiście dużo zdrówka, dużo cierpliwości, no i zastanówcie się, jak możecie jutro być lepsi niż dziś. Pa, pa!